Siema, z tej strony KAMTEAM. Dzisiaj testujemy gadżety z Temu. To są gadżety piłkarskie i mamy ich gdzieś około 5.
Naszą pierwszą rzeczą są gripsoki, które pomagają, prawdopodobnie, bo to nie wiadomo, czy to z Temu, czy to działa. Są skarpety antypoślizgowe, które pomagają w stabilizacji stopy. Czy to jest działa, to akurat nie wiem, więc to trzeba jakoś sprawdzić. Któryś z nich musi zdjąć skarpetę i pokazać, albo ja to zrobię.
Będziemy teraz właśnie sprawdzać jakość wykonania skarpet. Oczywiście. Tutaj Karol zaprezentuje, tutaj wszystko pokaże. Dokładnie jak to wygląda. Tak wygląda od tu, tak od dołu. To jest właśnie ta antypoślizgowa taka ala mata, w sumie nawet nie wiadomo jak to można nazwać. Jakość no oczywiście wykonania, wiadomo, to jest Temu, chińskie rzeczy, no to no tak średnio. No, tak.
Budowlane. <laughs>
No.
Na pewno, ale
No to powiedz to, powiedz to.
to jest dotyk, jakbyś zakładał rękawiczki budowlane z Perfektu. To jest dosłownie takie samo. Albo ogrodniczki, ale jeżeli rękawiczki budowlane są w dobrym stanie i no nie wiem po co są, ale są, no to one powinny działać dobrze. Tylko na kogo nogę to się zmieści.
Klei się. Ja to akurat teraz przetestuję, będziecie mieli zaraz, kurde, wstęp, jak wyglądają na nodze i opiszę cały produkt. Na nodze oczywiście nie są wygodne, strasznie ciasne, a wziąłem największy rozmiar i zaraz właśnie założę koreczka, zobaczymy jak to tam prezentuje się. Oczywiście później kilka strzałów oddamy. Czy to coś pomaga? Kurde, szczerze, tak jakbym miał dwie skarpetki naraz założone, niczym się nie różni. Stabilizacja jakoś taka, no średnia. Tylko inaczej się chodzi, jak są te takie maty poślizgowe co jakiś czas. Jakby dali na całość, to może by było lepsze. Tym razem przechodzimy do następnego produktu, którym będą getry.
No dobrze. No to mamy kolejne getry. No, po stanie jakości, no dobra, no. <laughs> To, przepraszam, są elastyczne, ale ja na przykład tu dla porównania mam z Nike'a, z Ergola, nie z Temu. No i one są ciasne, one są ciasne. Nie wiem, jak to jest zakładać, bo ja ich dzisiaj nie założę, niestety, ale mamy Dominika, który je z pewnością założy, więc można sprawdzić, ale jakoś jest strasznie, strasznie dziwna, bo to wygląda jak skarpeta świąteczna, a nie getry. To jest...
No takie kurde...
Będzie kolorystycznie pasują.
A, no to przy okazji jeszcze czerwone, to czerwone.
Ale taka, no jakby skarpetka świąteczna.
Jak skarpeta
No zobacz
No.
świąteczna.
sobie, Karol.
Pokaż. O kurde, ty. To jest jak ten, jak te cukierki się wkłada do tego.
Zobacz to.
Tak.
No, na choineczkę.
Tak, no dobra, to teraz je założę, zobaczymy, jak to leży.
No, no.
Kurde, to teraz chyba krzesło trzeba ogarnąć. Ale nie wcisnę dalej, to nie ma szans. Strasznie niewygodne. Jeszcze gdzie tu pewnie ochroniacze jeszcze mają wejść, to to jest tragedia, nie? Nie polecam chyba. Chyba że to jest, kurde... O, tak o. Bo dalej, dalej.
Nogę widać.
No jeszcze nogę widać kolano, to, ale tak... Dobra, są ciasne, tylko na kolanie takie dziwne uczucie jest. A tak to, kurde, nie nosiłbym na co dzień, chyba nie. Dobra, a następnym produktem będą oczywiście, jak są i getry, to muszą być i ochraniacze, które ja nie mam doświadczenia w ochraniaczy, ani razu jeszcze nie używałem. I mamy też na porównania oryginalne ochraniacze z marki Adidasa, na porównanie do właśnie tych z Temu. Tutaj zaraz Andrzej przyniesie, bo on ma doświadczenie. Tutaj dla porównania do tych ochraniaczy z Temu. Andrzej ma oryginalne z Adidasa i on je praktycznie nosi na każde mecze, nie mecze, dlatego w ręce przekazuję mu.
To wygląda tak.
Trzymaj mikrofon.
To wygląda tak. Według mnie to są Adidasa oryginalne akurat, też z Ergola, to nie jest materiał sponsorowany. Dla porównania, proszę tu podejść z kamerą. Dla porównania, zobaczcie jaka to jest, zobaczcie jaka to jest grubość. Zobaczcie, chodź tu, bo będziesz ten. Spróbuj, weź jedną tą i spróbuj przy kamerze wygiąć.
No, tutaj proszę. Nie da się tylko wygiąć.
Elastyczne, takie bardzo takie, widać, że to ma chronić, a to jest według mnie niepojęte.
Zgina się bardzo.
Powiem tak, nie wiem jak w tym się gra, bo w tym nie grałem, ale jest to niebezpieczne i to jest no strasznie niebezpieczne.
O, oczywiście kolor czerwony do czego? Do czerwonych getrów. I także będę je
Samo
Słychać tutaj, słychać taki mocniejszy.
zakładał.
porównanie dźwięku,
Tutaj słychać tutaj w oryginalnych taki mocniejszy dźwięk. Tu słychać taki dosłownie tani plastik.
Dosłownie, tani plastik, nie? No wiadomo, Adidas.
ale akurat mogę pochwalić to, że ochraniacze są mniejsze, co pomaga w łatwiejszym bieganiu, dryblowaniu. To jest akurat na plus.
Dobra, znawca, jak to się kurde zakładał? A i pierwszy raz będę zakładał ochraniacze.
Ja mam...
Trzymaj tu.
Tak o?
Pod getrę.
Musisz pod getrę.
No dobra, tak.
O
Będziemy montować teraz ochraniacze. W sumie nie wiem jak, bo pierwszy raz. Jakoś tutaj na piszczel, tu. A to będzie spadać w sumie. To te getry to nie wiem, po co one mają być, kurde. Czy coś czuć? No czuć, kurde, dalej jak uderzam. <laughs> Czy coś. Nie będziemy sprawdzać, jak, czy to chroni w ogóle. No co ja mam człowieku piszczelem w bramkę uderzyć? Nie ma szans.
Piłką będziemy sprawdzać.
Nie ma szans, ty. No dobra, no co, zobaczymy, jak to się trzyma. Ale czuję, że już spada. Także no. No nie polecam. Ja ochraniacze takiej słabej jakości. Kurde, czuć, jak leci na dół, jak to wszystko spada. Jeszcze chyba na odwrót je założyłem, ale raczej nie. <laughs> No mówię, pierwszy raz ochraniacze mam teraz założone. No, także przechodzimy do następnego produktu, którym są rękawiczki bramkarskie. Tutaj je już właśnie otworzę. Rękawiczki bramkarskie, rozmiar chyba z tego co pamiętam brałem 9. No i zobaczymy jakość. Oczywiście z rękawiczek bramkarskich będziemy dawać co jakiś odcinek, update, czy się już jakieś ścierają, niszczą, czy coś w tym stylu. Proszę zobaczyć, jak wyglądają. Tutaj takie fajna kolorystyka nawet. Tutaj wiadomo jeszcze te folia. Zaraz będziemy ściągać i każdy przetestuje obroniony strzał. A do rękawiczek oczywiście mamy klej. Mamy klej do rękawiczek i to też właśnie będziemy sprawdzać. I każdy z nas będzie bronił. Ja, Andrzej i Karol. Także
Nie miałem okazji nigdy w życiu. Ten trzyma mikrofon, ten. Nie miałem okazji. Zobaczcie to. To jest.
O, można posłuchać.
I tu powinniśmy ostrożnie to robić, tak jak to robi Dominik z Karolem, bo przy otwarciu rękawic chyba się grip niszczy.
do tego, czy on grip posiada.
Ale ogólnie jest fajny w dotyku.
Fajny, no. W dotyku jest fajny.
Ogólnie słyszałem, że rękawiczki, no trzeba dużo zapłacić, żeby były dobre, ale adekwatnie do ceny to lepiej kupić jakieś normalne z Zergola, a nie z Temu. Chyba że na serio chcesz oszczędzić pieniądze.
Powiem tak. Rękawiczki kosztowały bodajże 45 zł. Cały zestaw z getrami i tak dalej kosztował 85 zł. To tam jeszcze będziemy stawiać zdjęcia, co ile kosztowało dokładnie.
No i
Pierwsze co, to trzeba je powąchać, bo rękawice niestety śmierdzą. No pachną jako tako, nie? Jakbyś już nosił tydzień, jakbyś chodził tydzień w rękawiczkach, no pachną mocnym. Klej, no zadziwiająco jest jeszcze nie skraplany, a dźwięk
Ja bym klej sprawdził, najpierw byśmy sprawdzili same rękawiczki, potem klej.
słychać. Słychać go, że jest klej.
Mówisz? No.
O, słychać go. Czyli coś jest.
No. Co ty na to, Andrzej, żeby najpierw sprawdzić rękawiczki i potem sprawdzimy, jakie są rezultaty po dodaniu kleju.
Można. Właśnie to będzie dobry pomysł.
No. Najpierw zrobimy testy na chwyt, dla bramkarza.
O, złapał dobrze.
Zaraz powiesz. Teraz tak bardziej po bokach.
Powiem tak. Do łapania rękawiczki fajne. To słychać, że one łapią, ale tu jest problem. Tu mogę pokazać. Tu nie ma w ogóle żadnej taśmy. Ona nie trzyma i ona jakoś, widzicie, to jest luźna ręka, to jest zero, zero chronienia nadgarstka ani palców. Nawet nie wiem, czy to pomaga w jakimś stopniu. Ale dobra, przechodzimy do testu. No i tyle.
no, teraz ja strzelam. Jak widać. Kurde, piłka. No, ja mogę nagrać jeszcze, że boisko, oczywiście boisko jest jakie jest, to jest tak naprawdę robione własnoręcznie, siatki są jakieś najtańsze, będziemy właśnie zmieniać, ale więcej, następne odcinki będzie na sztucznej trawie, na boisku orlikowym, ewentualnie na pełnowymiarowych trawnikach jeszcze. To jeszcze zobaczymy.
Jak widzicie. Kurde, piłka wleciała. Oczywiście boisko jest jakie jest. To jest tak naprawdę robione własnoręcznie. Siatki są jakieś najtańsze, będziemy właśnie zmieniać, ale więcej, następne odcinki będziemy na sztucznej trawie, na boisku orlikowym, ewentualnie na pełnowymiarowych bramkach będziemy nagrywać. To jeszcze zobaczymy.
Daleka jak już. Teraz dodamy klej do rękawiczek. Zobaczymy, jak to będzie.
20 sekund. Weź się te.
Szczerze? Pogorszyło. Pogorszyło sprawę.
Tak sądzisz?
Tak. Tak sądzę. Jest, nie słychać w ogóle.
Coś tam słychać.
O, dobra, przechodzimy do strzałów. Ja stoję na bramce. Weź tam odpal kadr.
Teraz Malisz już. Zobaczymy, czy tym razem trafię.
Wow! Czemu on nogami poszedł? Nie, dawaj, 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 dawaj!
Teraz będzie strzelał Andrzej. Teraz będzie strzelał Andrzej. Znowu ja teraz strzelam. Strzelę bardziej lekko, żeby coś dało się tym rękawiczkom zrobić. Strzał był lekki. Andrzej. Teraz ja uderzam. Zobaczymy, czy ja trafię bramkę.
Mogłeś to wyjąć. Czemu stąd?
Teraz będzie strzelał Andrzej znowu.
Już. Teraz strzela. Andrzej, teraz ty. Teraz Andrzej będzie strzelał, zobaczymy, czy trafi. Ło! Kolejny fajny strzał. Z tego, co ja widzę, to rękawiczki za bardzo nie pomagają, ponieważ piłka i tak się odbija od bramkarza. Andrzej strzela znowu. U, w końcu złapał. Zobaczymy, co ma do powiedzenia bramkarz. Trzymalisz.
Od razu pokazuję błąd rękawiczek, jak proszę zobaczyć tutaj na gripie już są zagięcia. Brud się zbiera, ale to wiadomo po kleju. Tutaj na rękawiczkach tak samo. Co mogę jeszcze powiedzieć? No te kciuki takie kurde średnie. Oczywiście rękawiczki przekażemy bramkarzowi, który trenuje na co dzień na bramce, coś tam gra na treningach i później od niego wstawimy jakąś relację na Instagramie na temat tych rękawiczek. Co do ochraniaczy, getrów i skiet, strasznie noga swędzi. Ochraniacze co chwilę tak opadają w dół, ale już się tutaj usztywniło. Skarpetki oczywiście nic nie robią, tak naprawdę jakbym miał normalne skarpetki założone. Getry oczywiście jak na co dzień w sumie mógłbym je nosić na jakieś takie właśnie tak jak teraz meczyki, ale mówię, strasznie swędzi skóra. No i cóż, i tyle. I dziękujemy za odcinek.
Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszamy Was na następne odcinki i zapraszamy także Was na naszego Instagrama, do którego macie link w opisie.